Witam was w kolejnym, siódmym już odcinku z naszej serii Zagrajmy w Sniper Elite V dwa. Jak wiecie, jestem Lares. Gram dzisiaj kolejną misję pod tytułem, pod tytułem Opernplatz. Zebrane sztaby złota dwa ze stu. No ale nie zbieramy ich za bardzo.
With the Reds and the Krauts knocking seven shades of shit out of each other back at Museum Island, I'd bought myself some time.
Zobaczymy mapkę sobie. Uda się do Oper, Opernplatz, to jest tutaj.
I headed for Opernplatz, where Schweiger was being held.
Zależy też, gdzie będziemy zaczynać.
I'd been sent to kill him, but now I was trying to save his ass.
O, nowy przedmiot. To jest Mosin Nagant, z której, jak wiecie, w odcinku piątym dostaliśmy go wraz z amunicją.
Funny how some days turn out.
I to jest nowy przedmiot P P S czterdzieści jeden, którego weźmiemy. Tutaj już zostawimy Warlorda i gramy. To gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj. To musimy udać się do końca tej ulicy, tylko muszę obczaić teren. Tam już widzę przeciwników. Na razie widzę ich tylko dwóch. Jest i trzeci. Podejdziemy bliżej do nich. No i spróbujemy tak podejść, żeby dostaną dwóch. A jeden tylko. Ten zdążył przejść. O. Ale daliśmy radę. Tam ich pewnie będzie jeszcze więcej. Ale tak na razie ich nie widzę za bardzo.
Podbiegłbym, ale nie chcę wywołać alarmu, bo w chwili, gdy tu będzie jakikolwiek przeciwnik, to właśnie podniesie alarm, czego by my nie chcieli. No, zależy tak y, też od, od człowieka, no nie? Bo niektórzy wolą robić, y, jak to się mówi, y, taki rozpierdziel, jak już tak to ujmę. A niektórzy wolą po prostu po cichu skończyć taką misję. Ja jestem yy, bardziej z takiego przekonania, że lepiej misję robić po cichu i wiecie. Tędy się przeciśniemy może jakoś. Tu jest punkt nawigacyjny. Tylko tutaj w lewo? Nie, no nie, nie dalej. Tu jest pusta uliczka. Weźmiemy Warlorda. Zobaczymy, czy się da tutaj w ogóle przejść. Ale raczej się będzie dało. Mam nadzieję, że nie będą tam przeszukiwali terenu, tam gdzie my zabiliśmy tych trzech, także wtedy alarmu nie będzie. A jak już ich znajdą, to niestety podniosą alarm i to będą czujniejsi na nas. O, na razie jest wszystko dobrze. Tylko tak, żeby go nie znaleźli. O, zaliczone cele. Mamy zabezpieczyć plac. Tylko nie wiem, czy go, to jego ciało. Eee, chwila, moment, o. Nie wiem, czy podnieść tego, to ciało i je przenieść, ale podniesiemy je. Przeniesiemy w inne miejsce, bo tak może go nie zauważą i nie podniosą takiego alarmu. Chyba że ich będzie więcej i będziemy musieli ich y, rozwalić, to wtedy. O, tam niech będzie. Sobie leżał. Ale musimy zmienić broń. Aha, musimy zabezpieczyć calutki ten plac. To spróbujemy udać się na piętro i stamtąd ich ubić, gdyż będzie to lepsza pozycja do strzelania do nich.
Jak wiecie, ten odcinek będzie trwał tak, tak od piętnastu minut do, do osiemnastu, dziewiętnastu maksymalnie, bo to mi się wtedy mi się tak długo nie przesyła. Nawet w miarę szybko wam powiem. I dlatego wolę takie odcinki nagrywać, które nie zajmują dużo czasu przesłania na YouTube. A wracając do naszej rozgrywki, jak wiecie, jesteśmy Opernplatz, coś, coś takiego. Musimy zabezpieczyć teren, czyli znając życie wybić wszystkich Niemców czy Rusków, zależy kto tam będzie, ale akurat mi się zdaje, że to będą Niemcy, bo tutaj na razie wszystkich co spotkaliśmy to byli Niemcy. To musimy ich wszystkich powybijać, co właściwie uczynimy. Najpierw zacząć trzeba, jakby tak się zeszli razem we dwóch, może by my ich trafili. Tak ładnie. Trzy. M- może wejdzie, chociaż weszło, dobra. Tak jak chciałem, akurat. Bardzo dobrze. O, tu już jest koniec naszego pola widzenia. Tu był na schodach jeden, którego właśnie nie widzę. Ich tam jest pełno. Właściwie. Musimy ich wszystkich powybijać. Zobaczymy, co będziemy musieli później robić. Pewnie tam był snajper. Był za flagą, mam nadzieję, że go trafię. A, dostał ładną główkę. dwieście trzynaście metrów. To już gdzieś z dołu nas biją. O, on dostał. Bardzo ładnie. Gdzie oni są? Stamtąd gdzieś nas na, na, nawalają. O, jest.
No, ładnie. O, za-, zaliczyliśmy. Dotrzeć do punktu obserwacyjnego, który jest tam aż. Czyli jak widzicie, tam jest wejście do tego budynku, w którym jest ten punkt obserwacyjny. I jak znając życie, będą nam utrudniali dojście tam, e, różnego typu oddziały niemieckie, które będą nachodzić na nas. Rozejrzymy się stąd. Nie ma nikogo. Jak to mi się zdaje. Jak nie ma nikogo, to możemy biegnąć. Spróbujemy tędy, dojdziemy do końca tego budynku. I jak coś, to może wyjdziemy oknem. O nie, są drzwi. Nawet. Jak widzicie, realia drugiej wojny światowej są bardzo dobrze odwzorowane, bo ładnie zrobili te wszystkie zniszczone budynki. Kolejny snajper. Tych snajperów od razu, jak już ich widzimy, to ich wybijemy, bo później będą nam uprzykrzać życie przez różnego typu trafienia. A jak nas trafiają, jak wiecie, wtedy nam wtedy nam mm, celownik się rusza i możemy nie trafić zbytnio kogoś, kogo celujemy. Mam nadzieję, że było ich tutaj tylko dwóch. Chociaż znając takie budynki, na pewno będzie ich więcej. Tędy mamy iść? Tak, tędy. I na górę. Przynajmniej tak mi się zdaje. Chyba że tu już będzie to miejsce. No nie, może tutaj. O, tam też jest coś.
Hmm. Mamy punkt obserwacyjny. Ale podejdziemy tam. Z tej racji, że tam nam znaczek pokazuje. Pewnie będziemy zaś musieli kogoś zlikwidować, jakąś ważną osobistość niemiecką albo ruską. Zaraz się przekonamy. O, jak widzicie, chc- chcą ubić tego gościa, którego pewnie mamy uratować. Co uczynimy? Gdzie? I strażników szybko też będziemy musieli ubić, bo będą chcieli go zasz... No nie, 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 nie w tym momencie. Jest, żyje. Przerwaliśmy egzekucję. Nie wiem, czy tam są jeszcze jacyś strażnicy. Nie wiem, na co on czeka. Powinien się stamtąd zwijać. O, zaliczone cele. Nowy cel mamy. Osłaniaj tego gostka. Tu są panienki. Nie możemy dopuścić, żeby żeby te niemieckie marionetki zabiły nam tego naszego uciekiniera. Przeładujemy broń i będziemy musieli się przenieść z tego miejsca, bo coś tu widzę. Nie za bardzo mamy zasięg. Zależy, gdzie on będzie uciekał. Chociaż Niemców tutaj jeszcze żadnych nie widzę. Co może być mylące nieco. No idź, gościu. Ja będę osłaniał najwyżej. Do kogoś strzela, aha. Do tamtych, no. Nie cho-, wypłosz ich. O, jaki ładny strzał. No gościu, idziesz tam. Gdzie masz iść?
Jak on się tak będzie o-, o-, obijał, to nam go zabiją. I tyle będzie z tej roboty. Gdzie on tam jest, ten Niemiec? Gin. Brawo. Nie żyje. Dobra. No pokaż się. Tak, myślę, że to jest pewnie jakiś nasz informator. Dlatego nie możemy dopuścić, żeby go z-, zabili. Szybko się przeniesiemy tutaj. Ta broń jest bardzo dobra, bo ma bardzo szybkie przeładowanie, co nam umożliwia ogień. Nie trafić trzy razy w jednego Niemca to jest. O, trafiliśmy w niego. Bardzo ładnie. Gdzie on jest? Wow. No, gdzie jest ten nasz ludź? Aha, tam idzie. Wychodzi z budynku. Chociaż nie widzę tutaj już. Skąd oni są? Aha. No. Gin. Niemcu. Idź, gościu, idź, idź, idź tam. No skąd oni do niego nawalają? Stamtąd. Nie, pozycja, by wyjmować wrogów przy wejściu. No tak, tyle to ja sam wiem. Dobrze, że mi to powiedzieli, naprawdę.
Co jest? No. Skądś do nas jeszcze nabijają się. No gościu, gdzie żeś jest? No co on robi? No szybko wbijaj. No nie wiem, co on robi właściwie. Czemu on nie biegnie do tam, gdzie ma biegnąć? A ma, chyba tu ma biegnąć. Ja już tutaj żadnych nie widzę. Niemców. Weszedł do budynku. Jak musimy go osłaniać, to musimy zbiec na dół. W takim razie. Nowy cel mamy. Spotkaj się z Schweingerem. Dobra. Spotkamy się z nim i skończymy ten odcinek, który już trochę trwa. I w następnym odcinku,
You're hit. Let me take a look.
No time. The rats are coming. You hold them off. I'll be fine.
But I need information.
Hold them off! If you don't, we're both dead.
jak mówiłem, w następnym odcinku utrzymamy się na pozycji, którą zajmiemy teraz. Tylko dojdziemy jeszcze do niej. O, tutaj właśnie będziemy się utrzymywać. Ale to już będzie w odcinku następnym. Ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek się podobał, subskrybujcie, komentujcie, piszcie w komentarzach, co, co ominąłem, czego nie. Podpowiedzi, propozycje. Ja się z wami żegnam. Na razie.